Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość. Witam wszystkich mega serdecznie na kanale Do Diabła z Grami. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pierwsze wrażenia z gry Clair Obscur Ekspedycja 33, a raczej Expedition 33 Clair Obscur. Słuchajcie, dlaczego dopiero teraz pierwsze wrażenia? No bo nie miałem czasu pograć, nie? Jakoś tak konkretnie. Teraz mam około 13 godzin nabitych, więc myślę, że tutaj mogę już coś na ten temat tej gry powiedzieć. Oczywiście jej recenzja ukaże się na pierdyliard procent na kanale Do Diabła z Grami. Mam nadzieję, że w miarę szybko, ale no kurczę, z czasem jest ciężko, nie? Słuchajcie, gra jest to tytuł, który mi trochę pokrzyżował plany, ponieważ nie będę ukrywał, że w momencie, w którym Cenega mi wysłała kod, za który bardzo dziękuję, no to miałem coś takiego, że wiecie, grałem w Khazan, przechodziłem jeszcze inne gry, które powinienem teraz przechodzić, no bo ja sobie założyłem, że przechodzę jedną po drugiej, no ale grając, wiecie, w jedne gry myślałem o Clair, nie?
Maybe she's a
Tym bardziej, że non-stop do mnie dochodziły słuchy, że jest to jakaś absolutny wypas. Wy do mnie też pisaliście dużo wiadomości, że diabeł, sprawdź to, bo to jest totalnie, totalnie gra dla ciebie, nie? No i słuchajcie, jeżeli ja grałem w jedną grę, a myślałem o Clair, to stwierdziłem, dobra, przecież w grach wideo chodzi o fun, tak? Nie będę tutaj robił sobie z tego kanału jakiegoś kołchozu, nie wiem, że ja muszę, nie muszę, chcę i <laughs> chcę robić to z radością właśnie dla was, do tego wiem, że mnie oglądacie. No i mówię, dobra, kit, włączam tego Claira, nie? No i odpaliłem i pff, i nara, koniec materiału, nie? <laughs> Nie, no, żartuję. Dobra, słuchajcie. O rety. Po kolei może, tak? Bo nie chcę się za bardzo emocjonować też, nie? Bo chciałbym, żeby osoby, które się wahają, mogły coś po tej grze, po tym materiale stwierdzić, a też to nie jest recenzja, więc też chciałbym, będę się starał w miarę to powiedzieć Wam sprawnie. Słuchajcie, jest to gra, którą obserwuję tak naprawdę od pierwszego zwiastunu i Clair Obscur już od samego początku mnie zachwyciło swoją turową walką. Dlaczego? Dlatego, moi drodzy, że no, turowy system walki niestety jest troszkę zapomniany, tak? Final Fantasy XVI lubię cię, nie? Ale wolałbym jednak turową, nie? Tak mimo wszystko. No i słuchajcie, no i tutaj pokazano tą walkę turową na tych pierwszych zwiastunach, która no, wyglądała bajecznie, nie? Wyglądała fantastycznie, bo jak to oglądałem, to powiedziałem sobie, nareszcie ktoś się bierze za walkę turową tak next-genowo, powiedzmy, chociaż mnie mówienie next-genowo już wkurza, bo to są, wiecie, absolutne current geny już teraz, nie? Ale po prostu chodziło mi o to, żeby zobaczyć taką grę z zajebistą, koszącą wręcz oprawą graficzną, która będzie posiadała walkę turową, tak, której jestem gigafanem. No i słuchajcie, moi kochani, otóż sytuacja jest taka, że grę, no jak już ściągnąłem, tak, no to i odpaliłem, no to na początku urwała mi kompletnie łeb, nie, ponieważ sama fabuła i <clears throat> Pomysł na historię bardzo mi się podobają. Tak bardzo, że spokojnie to mógłby być film albo jakaś, nie wiem, jakiś uniwersum mogliby z tego większe zrobić. Już Wam mówię, o co chodzi. Jeżeli coś pomerdam, to mnie tam, wiecie, poprawcie mnie po prostu, tak? Ale fabuła polega na tym, że mamy Francję, która jest jakby pokryte niebo taką kopułą, ponieważ pewna wiedźma rzuciła jakieś, zwana też malarką, tak?
Sophie asked us to lend your coat. We sewed up the sleeves so you don't have to keep rolling it up.
Rzuciła jakąś klątwę, coś takiego zrobiła, że ludzie dożywają tylko 34 roku życia, nie?
Sophie helped us. Turns out it's not that hard.
I są po prostu wtedy zamieniani jakby w taki pył, oni odchodzą, oddają swoją energię, tak?
Really should have done this ages ago.
I raz do roku organizowana jest ekspedycja, która ma udać się do tej właśnie malarki wiedźmy, utłuc ją najlepiej, żeby przerwać ten cykl bardzo wczesnego umierania. I to by się wydawało ok, ale jeszcze bardziej ok jest to, że cały świat jest jakby wtopiony w to wszystko. Te wydarzenia, te ekspedycje, te umieranie w wieku 34 lat jest zrobione, słuchajcie, tak jak, że ludzie po prostu no, żyją w tym, wiedzą o tym, tak? Są ludzie, którzy na przykład nigdy nie widzieli kogoś starego. Są ludzie, którzy nie pamiętają świata przed jakby tą całą sytuacją, tak? I też świetnym zagraniem, brakowało mi słowa, świetnym zagraniem jest też to, że te ekspedycje zaczynają tracić powolutku na, może nie na wartości, na takim, no ludzie coraz mniej chcą brać w nich udział, ponieważ wiecie, te ekspedycje nie wracają, tak? Nikt nie wrócił, nie? Nikt nie pokonał malarki, więc tutaj może być duży problem. No i obserwujemy, jak powoli to społeczeństwo zaczyna się stawać takie bardzo posłuszne, podatne, no i godzące się z bardzo wczesną śmiercią, tak? No i my w tej grze wcielamy się w Gustawa, który no kogoś tam musi pożegnać. Tu wam nie będę nawet spoilerował, początek jest bardzo mocny, taki wiecie, że aż wyciskający łzy wręcz, nie? No i on dołącza do ekspedycji, tudzież tam samemu jej przewodzi. No i ta ekspedycja ma na celu iść, utłuc wiedźmę. W normalnej recenzji opowiem wam więcej na temat postaci, ale powiem wam tylko tak, że zależy nam na każdym członku tej ekspedycji, tak? Każdy ma swoje motywacje, każdy ma ciekawą historię, jest interesującym, ciekawym człowiekiem. No już do tego momentu idziemy w grach powoli, nie? W sumie to już dawno temu doszliśmy. No i my się tam udajemy i w wyniku pewnych traumatycznych wydarzeń, no przejmujemy kontrolę później nad bohaterem i jesteśmy już w tym takim świecie poza tą pokrytą, powiedzmy, że kopułą Francją, tak? Czy tam jakimś inną krainą, no Francją, niech będzie to Francja. No i wtedy zaczyna się rozgrywka. To, na co zwróciłem szczególną uwagę, to niesamowicie ciekawy, oryginalny i taki niesamowity design świata. Już wam mówię, o co chodzi. Słuchajcie, w tej grze krajobrazy i krainy, które będziemy przemierzać, wyglądają jak z jakiegoś never ending story, tak? Niesamowite, skąpane we wschodzącym słońcu pola bitew, kraina podwodna, w której tak naprawdę ryby latają i woda też lata, tak na dobrą sprawę, nie? Mamy jeszcze, słuchajcie, no całą masę innych poziomów, jakieś piękne lasy, zamki, jaskinie, ale to wszystko jest zrobione tak, Że my praktycznie co kilkanaście, kilkaset metrów mówimy wow, a to widzimy jakąś ogromną, majestatyczną górę, a to jakieś unoszące się w powietrzu elementy jakiegoś, nie wiem, jakichś kolumn porozbijanych, a to gigantyczne, ale mówiąc gigantyczne mam na myśli wysokości budynków, posągi, tak, jakichś postaci wielkich. Wygląda to przezajebiście i <clears throat> to jest takie coś, żebyście tylko mnie nie zeżarli. To chwaliłem w Avowed, że świat jest taki niesamowity, ale ten świat w Clair jest przy tym taki jeszcze, kurwa, oni to zrobili 100 razy jeszcze lepiej. Chodzi mi tu po prostu o to, że jak chodzi się w tych obu grach po lesie, to my nie mamy czegoś takiego, że to jest nasz ludzki las. To jest taki las, taki maźnięty taką fantastyką, nie? Czyli wiecie, jakieś kolorowe kwiaty, bardziej jakieś łąki w innych kolorach, tego typu rzeczy. To naprawdę robi zajebiste wrażenie w Clair Obscur i też ten świat sprawia wrażenie takiego starego, posiadającego swoje wierzenia, mitologię, takiego cholernie, cholernie dopracowanego, tak? Czułem się w tym świecie, jakby to była jakaś epopeja, jakaś saga gier, które od dawna są i wiecie, my po prostu jesteśmy w tym świecie, który już od dawna istnieje, tak? No, a widzicie, a tak jednak nie jest, nie? A propos tego jeszcze designu, to się tyczy nie tylko lokacji. Słuchajcie, nasi bohaterowie wyglądają zajebiście, mają, no wiecie, są no, ciekawi pod kątem ich wyglądu, ciekawi pod kątem stroju, tak? Wyglądają po prostu dobrze. Ci ludzie mają na sobie jakieś tatuaże, ci członkowie tej ekspedycji jakieś magiczne chyba, tak? Każdy jest naznaczony i nimi w jakiś inny sposób. To jest świetne, ale prawdziwym tutaj asem takim są bossowie i są starcia w ogóle z przeciwnikami. Więc jeszcze powiem trochę o tym imidżu, o designie i zaraz przejdziemy sobie już do gameplayu, nie? Słuchajcie, design przeciwników przypomina mi tak, Bloodborne, Final Fantasy też, ale 16, Dark Souls, wszystkie części Soulsów, bo bohaterowie, przeciwnicy są tacy, wiecie, są tacy rycerze, tacy takie puste zbroje, jakieś powykręcane genetyczno gówna, nie? Jakieś bardzo niepokojące byty, jak na przykład jacyś rycerze, ale czteroręczni, którzy na nas patrzą pustym wzrokiem za przyłbicy, nie? Kurde, przeciwnicy naprawdę wyglądają zajebiście i niektórzy z nich śmiało, ale to śmielutko, nie? Bez najmniejszego problemu mogliby być przeciwnikami w Dark Souls, tak? Bossowie bajka. Ogromni są często, często bossowie są monumentalni wręcz, nie? I robią nas bardzo, ale to bardzo duże wrażenie. Zarówno te istoty niebezpieczne dla nas, jak i te przyjazne wyglądają niesamowicie po prostu, słuchajcie. Czasami jest tak, że na przykład gadamy z jakimś potworem, czymś, co jest w teorii dobre dla nas, w porządku, ale i tak wygląda bardzo niepokojąco, nie? To jest super, wiecie, ale też nie wszystkie są niepokojące, są na przykład bardzo ciekawe, tak? Będziemy w tej grze podróżowali na takim Facecie, który wygląda jak duża dmuchana gąbka, Esque chyba się nazywa. Genialne, naprawdę świetny design, image tych wszystkich bohaterów. To wygląda super i grając w to nieraz zrobicie takie wow, naprawdę, nie? Naprawdę to robi, słuchajcie, robotę. Gameplay. Gameplay, moi drodzy, dzieli się oczywiście na eksplorację i walkę. Pomówmy trochę o eksploracji. Ta jest dosyć standardowa. Otóż w grze będziemy poruszali się na mapie świata, tak? I także będziemy z tej mapy świata sobie mogli przechodzić do kolejnych tam różnych dungeonów, tego typu rzeczy, nie? Mamy dungeony, czy mamy poziomy, dobra, poziomami to nazywajmy. Mamy poziomy idące fabularnie i mamy też bonusowe, typu weź tam utłucz jakiegoś chama, dostajesz nagrodę, nie? Ale na razie są dla mnie za trudne. No i wiecie, te przemierzanie poziomów troszkę mi się kojarzy z Final Fantasy, nawet nie troszkę, tylko bardzo. Czyli mamy takie bardziej korytarzowe plansze, ale też ta ich korytarzowość, o, też i ta korytarzowość, słuchajcie, to nie jest taka korytarzowość jak właśnie w Finalu, tylko tych odnóg mamy dużo. Często te połacie terenu wydają się nam być dosyć otwarte, takie wręcz szerokie, ale i tak wszystkie prowadzą, wiecie, do jednego celu. Plus też w tych lokacjach można się nawet nie tyle co zgubić, tylko szukać jakichś sekretów. Tam się dzieje, nie? Tam nie jest tak, że brniemy do przodu i mamy wszystko gdzieś. Absolutnie tak nie jest. No i moi kochani, następną rzeczą, o której chciałem wam powiedzieć, a propos jeszcze tego gameplayu, no to podczas eksploracji będziemy oczywiście otwierali skrzynki, standard, tak? Totalny, totalny standard. Będziemy mogli skakać, przeciągać się hakiem, wspinać się, ale to nie są jakieś rzeczy, które definiują gameplay, tylko po prostu w nim są, żeby to szło solidnie i dobrze, nie? Znaczy w sensie, żeby ta eksploracja szła nam tak organicznie, tak? I tak też jest. Poziomy się fajnie zwiedza, są ciekawe, wręcz powiedziałbym, że zajebiste. No i przejdźmy teraz do tak naprawdę creme de la creme, czyli do walki. Wow. Ktoś, no naprawdę pomyśleli, nie? Nie wiem, czy chciałbym, żeby taki system walki był teraz w każdym japońskim RPG-u, ale jest to rozwinięcie tego, co było, już Wam mówię gdzie, w Sea of Stars, w Paper Mario, czyli wchodzi nasza tura. Na ekranie często, nie zawsze, ale często, przy niektórych zdolnościach, przy większości z nich, pojawiają się quick time eventy, nie? Czyli musi na przykład szybko nacisnąć dwa razy krzyżyk, to atak jest mocniejszy. Dwa razy kółko, no to wtedy leczenie jest mocniejsze, nie? To jest spoko, to robi robotę, ponieważ to sprawia, że w trakcie tych walk nie mamy takiego czegoś, gdzie siedzimy sobie z kawką i wiecie, z kawką i... To jest kawka, kurwa? Z kawką i z tym, i z palcami na padzie, jak ja to często robię w trakcie grania w japońskie RPG, sobie wiecie, jedną ręką gram, drugą piję kawę. Tutaj tak nie będzie. Tutaj wiecie, każda ta walka będziemy się musieli nauczyć trochę przeciwników, tak? Ponieważ ich ataki możemy albo przeskakiwać, albo unikać, albo parować, z czego parowanie, jak to sparujemy, daje nam możliwość potężnego pierdzielnięcia we wroga, nie? I na temat tego systemu walki ja się rozkręcę mocno w recenzji. Tu się będę wręcz trochę szczypał, kurwa, w kolano, żeby nie powiedzieć Wam tak bardzo mocno zaawansowanie o niej, ponieważ no potem nie będę o czym gadać w recenzji, nie? Więc powiem Wam tak, w walce, pomimo tego, że ona jest turowa, musimy się nauczyć ruchów przeciwnika, czyli jeżeli na przykład on wymachuje łapą i robi To jeżeli on robi to musimy od razu wcisnąć unik, bo znaczy, że za ułamek sekundy będzie uderzenie, nie? I to sprawia, że walki z bossami wyglądają bardzo, bardzo soulsowo, nie? Czyli dostajemy wciry na początku zawsze, bo przeciwnicy tu się nie patyczkują. Tu mogą na przykład nas zdmuchnąć w dwie tury, nie? Bez problemu, jeżeli nie unikamy, jeżeli nie parujemy, jeżeli nie robimy z tym niczego, tak? Ale jak już się nauczymy tych nawet takich dźwiękowych komend, które wydają wrogowie, żeby ich atak odpowiednio sparować, to po powiedzmy 5, czasami nawet 10 zgonach przy jakimś bossie, później my przychodzimy i mówimy tak: UPKA, ty gnoju, czym byś we mnie nie strzelił, to to odbije. I tak faktycznie później jest. Ja teraz walczyłem z takim gościem, nie wiem, czy wy to macie, czy wy już tam byliście, czy jeszcze nie. Lampiarz, lampman, kurwa, no lampista, facet z lampą, nie? Czy to nie facet, ale coś z lampą. No i dostawałem straszny wpierdziel, straszny, masakrował mi drużynę. Ale jak już się nauczyłem tak go blokować i tak parować, że ta moja walka z nim wyglądała, wiecie, jak gigachad. Uuu. Yeah, nie? Wiecie, czyli on atakował unik, on atakuje podskok, on atakuje blok i kontra zaraz, nie? I dostawał taki wpierdziel, że to było mega, mega, mega satysfakcjonujące, czyli ta, wiecie, ta walka jest taka skillowa mocno, jest cholernie przyjemna, widzimy też przeciwników na ekranie, to jest w sensie na mapie, tak? Więc nie ma tej losowości, co też bardzo lubię. Co jeszcze? Walki są wymagające i gra tymi walkami w nas nie nasrywa aż tak, nie? Czyli wiecie, to nie jest tak, że mamy co 30 sekund walkę, tylko jest walka, parę minut przerwy, walka, bo te walki też są w miarę wymagające. Oczywiście, jeżeli wpadniemy w jakąś lokację, gdzie jest przeciwnik na przeciwniku, no to wiadomo, że tych walk jest więcej, tak? Ale też są długie od nich przestoje i nigdy nie czułem, żeby te walki w grze były jakąś taką dla mnie upierdliwą koniecznością. Nie, są zawsze wyzwaniem, zawsze są takie, nie? O, wiecie, o skillsach postaci i tak dalej pogadamy sobie przy okazji recenzji. Tak czy inaczej walka jedna z najlepszych jak na razie, w jakich w ogóle miałem udział, nie? Okazję brać udział. Pomówmy teraz troszeczkę na temat grafiki. Słuchajcie, powiem na początku o rzeczach złych. Czasami pojawiają mi się na przykład jakieś takie nałożenia się tekstur, kiedy w pierwszych sekundach się odpala filmik. To tyle, potem znikają. Graficznie jest przepięknie, jest to dla mnie osobiście poziom spokojnie Final Fantasy. Tam wiecie, tego remake'u 7 czy 16, wygląda to wypierdzielenie dobrze, jaram się. Muzyka jest przepiękna, porównałbym ją trochę do Nier Automata, tylko po francusku. No naprawdę zajebista rzecz, nie? A jeszcze jeżeli jakieś minusy, troszkę brakuje mi choćby jakiejś minimapy w lokacjach, nie? Bo nie ma jej, żeby sobie, albo może jest, a ja jestem debilem, to mi powiedzcie. Bo wiecie, nieraz tam patrzyłem w tych poziomach podwodnych, tych pierwszych, na przykład miałem taką krótką frustrację, mówię, kuźwa, byłem tu czy nie byłem, nie? Wiecie, bo wszystko do siebie podobne, nie? Więc tak to wyglądało. No ale ogólnie rzecz biorąc, podsumowując, no ja jestem zachwycony. Jestem bardzo ciekawy, co wydarzy się w grze dalej i jak tylko skończę, zmontuję dla Was odcinek, bo nagrałem dwa, to w sumie dwa, no to moi kochani, będę w to grał, a wy trzymajcie kciuki, żebym zrobił z tego recenzję, ponieważ Clair Obscur jest dla fanów RPG-ów. Ogólnie z turowym systemem walki, tym, czym najprawdopodobniej Streets of Rage 4 był dla bijatyk tych, wiecie, nowo oldschoolowych, nie? Dlaczego? Dlatego, że ta nisza zawsze ma swoich fanów, nie? Zawsze wychodzi ogrom gier, słuchajcie, z turową walką, ale wyglądających tak dobrze i tak wciągających jak Clair Obscur bardzo niewiele. Bardzo dziękuję wszystkim patronom. Jeżeli chcecie wspierać mój kanał, wpadajcie właśnie na kanał Patronite, a także kupujcie kupujcie rzeczy w sklepie Perfect Blue z mojego linku, który macie w opisie. Bardzo Wam dziękuję. Na razie, cześć.